Mimo że Final Fantasy VII Rebirth zadebiutował w lutym, dla niektórych to najlepsza gra 2024 roku. Tytuł jest wypchany zawartością po brzegi. Multum aktywności pobocznych, minigier, długi wątek główny i sporo misji opcjonalnych. A przy tym świetna rozgrywka podkręcona jeszcze w stosunku do poprzednika. Jednak tempo opowieści wyraźnie zwolniło. Jest więcej przestojów, momentów, w których w zasadzie zastanawiamy się, dokąd to wszystko zmierza. Remake, choć zdecydowanie mniejszy, miał chyba trochę lepiej poprowadzoną fabułę. Rebirth to wciąż znakomita gra i choć utknąłem w tym świecie już na dobre 80 godzin, dodając czas spędzony w remake, to za każdym razem, gdy odczuwam znużenie, jak tylko odpalam Finala, satysfakcja z rozgrywki jest niesamowita. Fabuła wciąga, a minigry ekscytują. Więcej o nowym Finalu w 25. odcinku podcastu Polskiej Kroniki Gier. A jak wasze wrażenia z Final Fantasy VII Rebirth?